Matka Boża przekazuje nam orędzia o różańcu w październiku i w listopadzie minionego roku. To już 37. kazanie o tej wielkiej miłości Boga do nas przez tajemnicę różańca. Matka Boża nam to wszystko wyjaśnia. I Matka Boża mówi, że dla Ducha Świętego nie jest żadną przeszkodą twoje zalęknienie, twój wstyd, twój ból. Natomiast przeszkodą jest pycha i zbyteczny zgiełk duszy. I tu dopiero Matka Boża mówi, że narodziny z Ducha Świętego są początkiem działalności apostolskiej. Kiedy pycha nas ogarnie, kiedy mamy zbyteczny zgiełk w duszy, a chcemy działać, wybaczcie, ale diabeł zaczyna nami dominować. Wtedy jest stosowny moment, bo pycha jest i zgiełk w duszy jest oficjalnym zaproszeniem Jego do działania. I nam się wydaje, że działamy apostolsko, a my rujnujemy Kościół. Wszystko, co poprzedza to wydarzenie, czyli to narodzenie w Duchu Świętym, Matka Boża mówi, jest przygotowaniem do tej chwili, do przyjęcia Ducha Świętego. To przygotowanie, przypominam, serce opróżnione, przygotowane przez cierpienie i upokorzone przez skruchę. Do przyjęcia Ducha Świętego, który zstępując odradza człowieka zupełnie, tak że nie jest już więcej tym, kim był, a wszystko dla niego staje się proste i oczywiste. Zesłanie Ducha Świętego można nazwać prawdziwym, powtórnym narodzeniem, czy nawróceniem, bo Duch dokonuje tego, czego człowiek dokonać nie może. I do tego każdy z nas musi dojść, że dalej już sam nie mogę, nie potrafię. Duch Święty dokonuje tego, czego człowiek dokonać nie może. Na czym polega dramat rządzących światem i rządzącym Kościołem, bojących się intronizacji? Bo nie dopuszczają, że to Bóg może zrobić. Tylko mówią, nawróćmy się. Nawróćmy cały świat, a będzie później intronizacja. No masło maślane. 2000 lat nawracamy się. Mamy dane coraz gorsze. Dlatego to kazanie o zesłaniu Ducha Świętego jest rewelacyjne dla młodych kleryków seminarium, dla kapłanów, aby to przeczytać. Człowiek otrzymuje łaskę bycia apostołem. Matka Boża nam wypunktowała wszystko.
Jak to osiągnąć i jak to uczynić? Duch Święty przychodzi, udziela się wszystkim wierzącym w sakramencie bierzmowania. Ale nie jest to jedyne źródło łask udzielanych przez Ducha Świętego. Tu już niejednokrotnie mówiłem o sakramencie bierzmowania. Jak zatraciliśmy sens tego sakramentu i jak ludzie albo niedojrzali psychicznie, albo w ogóle nieprzygotowani do niego przystępują. Bo po tym sakramencie powinien nastąpić zapał apostolski. A dziś w żargonie kapłańskim mówi się, że to jest uroczyste pożegnanie młodzieży z Kościołem. Dramat. Trzeba zatrzymać tę procedurę i to muszą dopiero zacząć robić dorośli. Nie zaniedbujcie, Matka Boża mówi, modlić do Ducha Świętego. Nie zaniedbujcie nabożeństw, w których On jest przyzywany, aby mógł dać wam niezbędne siły, mądrość do działań apostolskich. Żadna działalność apostolska nie może być wykonana na własną rękę, ale musi być we wszystkim pełniona wola Boża, której bez pomocy Ducha Świętego nie jest człowiek w stanie wykonać. Pamiętajcie o tym. Nie obwiniajcie się za niepowodzenia, za nieumiejętności, tchórzliwość i brak zapału, ale wzywajcie pomocy Ducha Świętego. I pamiętajcie, że ja trwam na modlitwie z wami i modlę się za was. Pozbądźcie się prawa do posiadania waszych dni. Wasze dni niech należą do Ducha Świętego. Niesłychany plan Matki Bożej. Pozbądźcie się prawa do posiadania waszych dni. Ogromna praca formacyjna czeka przed nami. Wasze dni niech należą do Ducha Świętego. Niech będą od początku do końca pełne Jego łaski, Jego woli. Niech będą Jego dziełem was, apostołach tych czasów ciemności. Niech spłynie na was światło Ducha Świętego, abyście rozpoznali wolę Bożą tam, gdzie zostaliście posłani. Amen.
Bóg zapłać.